Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Dacia Bigster 2025 wzbudza wiele emocji, jak wiemy, wśród miłośników SUV-ów i osób poszukujących przestronnego, funkcjonalnego auta w przystępnej cenie. Wstępne zapowiedzi i pierwsze informacje dotyczące tego modelu sugerują, że Dacia kontynuuje swoją strategię dostarczania prostych, solidnych i dobrze wycenionych pojazdów. Ale Bigster idzie o krok dalej, w stronę bardziej odważnego designu i zaawansowania technologii. Bigster wyróżnia się przede wszystkim nowoczesną, masywną sylwetką, która łączy surowość z elegancją. To auto zaprojektowane na platformie CMF-B, współdzielonej z innymi modelami grupy Renault, co pozwoliło na zwiększenie rozmiarów i zapewnienie przestronności kabiny oraz bagażnika. Z przodu dominuje charakterystyczna osłona chłodnicy, mocne linie nadwozia i światła LED w kształcie litery Y. Całość nadaje Bigsterowi solidny i terenowy wygląd, co jest nieczęstym widokiem w tej klasie cenowej. Wnętrze Bigstera jest proste, ale także funkcjonalne i ergonomiczne. Dacia stawia na praktyczne materiały i solidne wykończenia, co wpisuje się w filozofię tej marki. Mimo uproszczonego wykończenia kabina jest przestronna i przyjazna dla pasażerów. Wyposażenie podstawowe zawiera najważniejsze elementy, ale w wyższych wersjach możemy spodziewać się nowoczesnych technologii, takich jak system multimedialny z dużym ekranem, klimatyzacja automatyczna, schowek, w którym możemy sobie schłodzić napoje oraz zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, jak adaptacyjny tempomat, czujniki parkowania czy system monitorowania martwego pola. Dacia Bigster 2025 jest dostępna z różnymi opcjami napędowymi, zarówno w wersji benzynowej, jak i hybrydowej. Mamy silnik Hybrid 155, TC 140, TC 130 napęd 4x4 i Eco G 140, czyli układ dwupliwowy, benzyna oraz LPG. Dacia Bigster ma być przystępna cenowo z założeniem utrzymania kosztów niższych od wielu konkurencyjnych SUV-ów tej wielkości. Choć ostateczne ceny jeszcze nie są znane, przewiduje się, że podstawowy model będzie kosztował mniej niż większość średniej wielkości SUV-ów, co z pewnością uczyni Bigstera atrakcyjną opcją dla osób szukających przestronnego auta rodzinnego za rozsądną cenę. To podejście może również przyciągnąć osoby, które zazwyczaj nie rozważają zakupów SUV-ów z wyższej półki cenowej. Myślę, że Dacia Bigster to samochód, który może zrewolucjonizować rynek przystępnych cenowo SUV-ów, łączy w sobie to, co najlepsze w filozofii marki Dacia, czyli prostotę, funkcjonalność i cenę, z nowoczesnym, solidnym wyglądem i przestronnym wnętrzem. Wersja hybrydowa i opcje napędu 4x4 są obiecującymi dodatkami, które mogą zwiększyć atrakcyjność tego modelu. Bigster zapowiada się jako model, który ma zyskać dużą popularność wśród rodzin i osób potrzebujących auta do codziennych zadań, a jednocześnie marzących o czymś większym i solidniejszym. Jest to propozycja dla tych, którzy szukają SUV-a bez zbędnych dodatków, ale z solidnym wyposażeniem i ciekawym wyglądem za tą cenę, która wciąż pozostaje przystępna. Jeśli marka utrzyma zapowiadany poziom jakości i ceny, myślę, że Bigster może stać się jednym z najpopularniejszych modeli w tej klasie. Jeżeli takie podsumowanie wiadomości na temat Dacia Bigster Ci się spodobało, zostaw suba, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi.